Siemano, dzisiaj będziemy oklejać taką wyścigówkę. E, oprócz tego jeszcze będzie wymiana płynu hamulcowego przód, tył i wymiana płynu chłodniczego. Tutaj jeszcze wziąłem, e, podregulowałem klamkę. Jak widzicie, jest taki malutki luz, a był bardzo duży i to jest do tego, no ta śrubka, nie? Nie możecie też zrobić tak, żeby w ogóle nie było luzu, bo może tłoczek nie odbijać i mogą się klocki zagotować. No dobra, co? Zrywałem już trochę okleinę. Będzie trzeba odtłuścić plastiki, przygotować pod oklejanie. Na razie zrywanie. Tu jeszcze będzie trzeba też dociąć parę naklejek, bo na przykład tu nie ma gotowej, tylko trzeba będzie wyciąć. No, no i tak to no. Działamy. Jeśli chodzi ogólnie o odrywanie okleiny starej, to yy, czasem gdy okleina jest taka aż plastikowa, to można ją podgrzać trochę, to to trochę pomaga, ale ta i tak zejdzie. Jak nie była kropelko podklejana, to zejdzie. <laughs> Ja akurat zawsze zdejmuję plastiki do oklejania, bo mi tak wygodniej, ale tu są takie malutkie elementy, że w zasadzie tylko siedzenie zdejmę, żeby, żeby móc po prostu nakleić tu pod siedzeniem. Ogólnie nie jestem fanem tego zabezpieczenia. Często to się przekręci, źle zapnie i, i się odpina siedzenie. Jeszcze tu nie jest źle, bo się tego nie zgubi, ale jakby nie było tego, to zaraz zapięcie wyleci i lipa. Ja ogólnie do odtłuszczania plastików, do takiego wstępnego czyszczenia to używam benzyny ekstrakcyjnej. Ona fajnie ten klej tak rozpuszcza, co tu jest. A później takim do szyb po prostu, no, specyfikiem i, i, i naklejam okleinę. No jak widzicie, przygotowanie plastików nie jest wcale takie szybkie, bo no bo kurde, no żeby to zrobić porządnie, to trochę trzeba się tu namęczyć. Ale fajny, fajny klej jest taki, że od razu go paliwo rozpuszcza. No więc samo naklejanie to jest dopiero efekt końcowy, a trzeba przygotować. Tak samo jak składanie silnika. Złożyć silnik to ile? Dwie godziny roboty, a przygotować go do złożenia to trzy godziny roboty. Tak to jest. Teraz wyczyszczony to wygląda jak nowy, kurde. Chociaż sobie TikToka nagram.
O, Lux trochę podrósł. <laughs> Ja pierdzielę, tak to je, jak już człowiek ma za dużo roboty, to kurwa. Trzeba sobie trochę czasu urozmaicać. Jeśli chodzi o oklejanie, to pokażę wam efekt końcowy, ponieważ powiem wam, że akurat przy naklejaniu to tak trzeba być dość starannym, a jak będę nagrywał, to się będę rozpraszał i, i będzie mi gorzej. Więc zobaczycie już efekt po oklejeniu. Sprzęt oklejony, dokładnie mi się zeszło dwie godziny i dwadzieścia minut. Szczerze to długo, no ale kurczę, yy, no schodzi się, no co mogę powiedzieć. Yy, I to same oklejanie, nie liczę przygotowania go. Ale na taki wymiarowy to kiedyś pamiętam, jak oklejałem, to i ze cztery godziny mi się potrafiło zejść. Nie no, wyszło zarąbiście. Powiem szczerze, efekt byłby jeszcze lepszy, gdyby to było na czarnych plastikach, ale i tak jest zarąbiście. Praktycznie tu biały to nie wystaje. Tutaj fajnie zasłoniło to wydrapaną felgę. No git, nic nie zostało. Szkoda, że jeszcze tu nie dali takich kawałków, bo w niektórych to i tu dają na bak. Ale tak to spoko. Dobra, to co? Teraz trzeba robić serwis. Zmienimy płyn hamulcowy i płyn chłodniczy. Nie miałem już butelki żadnej, <laughs> żeby tu wziąć na płyn. Ostatnio wywalałem te wszystkie puste. Korek ładnie trzyma. O kurde, odkręcić nie mogę. Ale dokręcone. Tutaj to pompa to jest tak jakby na rozrusznik miejsce, <laughs> kurczę. Wysoko. Trochę tu tego płynu jest w środku. Z pół litra pewnie. Reszta to już wyleci. Ogólnie ja nie jestem zwolennikiem tych płynów na przykład do stu trzydziestu siedmiu stopni. A dlaczego? No bo dlatego, że jak się taki płyn zagotuje, to już silnik jest przegrzewany za mocno. Lepiej już wcześniej jak się zagotuje, wtedy macie ostrzeżenie, że już jest za wysoka temperatura. A jak macie ten właśnie do wyższych temperatur, no to wtedy łatwo uszczelki pod głowicą wywala, głowicy się krzywią i, i takie ogólnie przegrzewanie silnika. Według mnie. A musiałem tu rolgaz sobie przestawić trochę, bo zasłaniał śrubki.
Dobra, ładnie pompa zasysa szybko. Patrząc po śrubkach, to powiem szczerze, że to chyba nie było nigdy wymieniane, choć płyn nie wyglądał jakoś źle, tyle że wiadomo. Jakiś tu brudek. Jakiś tu brudek w rogu jest. Przepompujemy. Trochę i będzie luks. No, już jest klamka twarda. Trochę przypowietrzyłem, ale przynajmniej cały się przepompował. Tutaj to trochę przekombinowali z tym odpowietrznikiem. Zamiast zrobić gdzieś wystający, to taka śrubka w środku śrubki. Za dużo żem wlał. Powoli zaciąga.
Szkoda, że nie nagrałem, jaki kolor wcześniej był tego płynu. Jeszcze chciałem wam tylko pokazać, że tu na przykład jest bardzo lekko kierownica skręcona. Ja zawsze skręcam troszkę mocniej, wtedy lepiej się jeździ po piachu, po takich szybkich, prostych, nie macha tak kierownicą. Trochę to wtedy działa jak amortyzator skrętu. Trzeba zluzować półki, żeby naprężenia nie było. No i teraz troszkę skręcić główkę ramy. Tylko pół obrotu, a sporo lepiej będzie się jeździło. Według mnie. Sprzęt gotowy, wziąłem go jeszcze opłukałem, bo tu ten płyn się wylewał i inne tam płyn chłodniczy, żeby nie był pozalewany. No dobra, to tyle. Na razie i do następnego odcinka.